Malmo mocno odróżnia się od miejsc, które odwiedziliśmy do tej pory. Czuć już tutaj atmosferę większego miasta. Jest ruch, jest dynamika, więc i przepis będzie bardziej w tym stylu. Panierowane szprotki z frytkami z brukwi i majonezem z solą wędzoną. Pierwsza rzecz, od której zacznę, to wyłowię brukiew, którą wrzuciłem dosłownie na osiem minut tutaj do gotującej się wody. Stawię, żeby tutaj porządnie wyschły, później będę je wrzucał na głęboki olej. Szprotki bałtyckie, chciałoby się rzec małe śledzie. Mają w sobie bardzo dużo witaminy D, która odpowiada za odporność, oraz witaminy B dwanaście. Mają w sobie też dużo cynku, magnezu i fosforu. Opanieruję w bardzo klasyczny sposób. Najpierw w mące, później w jajku, a następnie w bułce tartej. Szprotki mam opanierowane, ale zróbmy najpierw frytki z brukwi. Mam bardzo rozgrzany olej, więc składam je celowo na sitku dosłownie na piętnaście sekund. Teraz oprószę nasze frytki z brukwi. Mieszam sól z ostrą papryką. Wysypuję już nad frytkami na sitko. Brukiew jest słodka, więc ta ostra papryka fajnie podkręci jej smak. Wrzucam nasze szprotki do środka. Czas zależy od temperatury oleju. Najlepsza temperatura to było około stu osiemdziesięciu stopni. A ja szczerze mówiąc polecam je robić po prostu na ładny brązowy kolor. Talerz i składajmy już danie, bo mam wszystkie elementy, prawie wszystkie, bo jeszcze jeden zrobimy. Frytki z brukwi, posypane ostrą papryką i solą. Nasze szprotki. I zrobimy jeszcze ostatnią rzecz, dodatek. Będzie to majonez z solą wędzoną i kminkiem. Odrobina soli wędzonej do moździerza. Do majonezu, odrobinka kminku. Mieszamy wszystko dokładnie. I nakładamy jedną łyżkę. Moja wersja fish and chips.
Po więcej odsyłam Was do piątego odcinka Kuchni Bałtyckiej. Smacznego oglądania!